Ale ten czas leci. Mam wrażenie, że przed chwilą się widzieliśmy. A to już następny weekend i następne atrakcje w Elblągu. I już Wam opowiadam, jak ten weekend spędzić w naszym mieście. W ten weekend wszyscy macie zaproszenie na urodziny. Pierwsze urodziny. Kebab Bafra na Zawadzie. Co to za urodziny bez prezentów? Tylko że tym razem prezenty otrzymacie wy, a dokładnie w piątek. Kupując dowolne danie, drugie otrzymacie za połowę ceny, a do tego pierwszych 100 osób otrzyma Pepsi gratis. Będą także poprawiny w sobotę i w niedzielę. Kupując dowolne zamówienie, drugie będzie 20% tańsze. 100 lat, 100 lat, niech żyje Bafra nam! Z takiego zaproszenia szkoda nie skorzystać.
W tę sobotę Elbląg zaprasza na stonerowe jam session. Impreza odbędzie się na Starym Mieście o godzinie 19 ze swoimi instrumentami. Wchodzicie za darmo. Chodzi o to, żeby stworzyć coś pięknego. Zasady są proste. Po pierwsze, nie gramy coverów. Po drugie, grać może każdy, a po trzecie, nie gramy coverów.
Aby mieć końskie zdrowie, należy obcować z naturą. Będziecie mieli ku temu okazję w niedzielę o godzinie 12, bo w Końskim Zdrowiu odbędą się zawody jeździeckie. Startują one o godzinie 12 i będą także atrakcje dla dzieci. Halo, to się kameruje, tego dnia będą przejażdżki na kucykach, ale przede wszystkim będziemy obchodzić trzecią urodziny Wisa, tego właśnie przystojniaka, i będzie specjalnie dla niego tort. Także przypominam, niedziela godzina 12, Okólnik 4, widzimy się. W tę sobotę i niedzielę w godzinach od 10 do 17 w Starym Polu odbędą się wiosenne targi ogrodnicze. Możesz kupić tam kwiaty, trawy i sadzonki do ogrodu twojej żonki. W tę sobotę blisko 1000 biegaczy zmierzy się podczas imprezy Meble Wójcik Ultra Wysoczyzna. Imprezie tej towarzyszyć będą także inne atrakcje, między innymi dla dzieci, które zlokalizowane będą w okolicy muszli koncertowej w Bażantarni. Powraca słynna akcja Wspólnie posprzątajmy fosę staromiejską. Organizatorzy, czyli SFIP, zapraszają wszystkich chętnych w sobotę o godzinie 9:30 pod dom pod Cisem, by wspólnie czynić dobro. Po akcji wszyscy macie zaproszenie na wspólne ognisko, wspólne zabawy i wspólne rozmowy, na przykład o wikingach. W sobotę o godzinie 11 w Bibliotece Kostka odbędzie się spotkanie edukacyjne z cyklu Ja też potrafię dla dzieci od 6 do 10 roku życia. Po tych spotkaniach naprawdę okazuje się, że one też potrafią. A w sobotę o godzinie 12 w Cyberiadzie odbędzie się spotkanie, na którym dzieci od 6 roku życia poplotkują o zwierzętach. W tę sobotę w Centrum Tańca Promyk odbędą się warsztaty High Heels w ramach cyklu Spotkanie z tańcem. Warsztaty odbędą się od godziny 17 i kosztują 80 zł.
Lodowisko zamieniło się w rolkowisko. <laughs> Jest otwarte od poniedziałku do soboty w różnych godzinach, więc to sobie wygooglujecie, ale najważniejsza informacja jest taka, że rolkowisko jest zupełnie darmowe. W niedzielę o godzinie 10 spod napisu Elbląg rusza miejska wycieczka rowerowa, która poprowadzi do wsi Rozgard. Po drodze oczywiście sobie pozwiedzacie, ale będzie także czas na sesję zdjęciową w rzepaku. Słyszałam, że jest coraz więcej uczestników tych wycieczek i bardzo mnie to cieszy, że korzystacie z atrakcji w Elblągu. No i to już jest ten czas, żeby wybrać coś dla siebie, a w niedzielę, żeby wybrać się na wybory. Wszystkiego dobrego, cześć!